I łapki, łapki. Łapki, kaski. Oj, kastracie. O. Admin przyszedł. Nie wiem. Napisz mu ulica. Dobra, jak nie UW Amelka, to on. Jak nie UW Amelka, to on. <laughs> No, on musi dołączyć tu. Taser, szkoda, że taserów nie ma. Że tego cywile nie mogą mieć taseru. Ale ej, kto ci przebił oponę? A nie, bo ty na krawędzi. Co? A tak, bo ty na krawędzi jesteś. Nie. <laughs> Może co? O! A ok. O, przyszedł. A, to jest UW Amelka. A to jednak nie UW Amelka. O nie, policja, policja, policja. Ale idiota. Omlet, zieloni i żółci mają soja, więc poczekaj, bo mi coś szef napisał. Omlet, zieloni i żółci mają soja, więc potem sobie porozmawiamy na osobności. Boję się. Chyba dostanę loto z gangu. Dobra, UW Amelka musisz. O, aha.